Cześć, cześć, z tej strony Marzena. Witam Was na moim kanale KreoMania i przedstawiam Wam arkusze naklejek z ogarniete.pl, które będą służyć mi do planowania tego tygodnia. Więc słuchajcie, zaczniemy. Filmik jest bardzo krótki, ponieważ w tym tygodniu idę troszeczkę na minimalizm, bo będę potrzebowała więcej miejsca do zapisek i dlatego troszeczkę jest tego wszystkiego mniej, dlatego jest krótszy, słuchajcie, film. No ale no nic, na początku pospolita zasada, musimy nakleić dni tygodnia, słuchajcie. Później troszeczkę poozdabiam, dużo w tym tygodniu będzie mnie, dużo czasu spędzę, słuchajcie, na statystykach, tak, różnych kanałów moich, filmów. Mam taki jeden tydzień w miesiącu, gdzie po prostu przeznaczam na to czas, więc co ten tydzień. Ja może już po prostu, słuchajcie, nie będę już tu Was zanudzać. Naklejki sądzę, że już wiecie, skąd mam, jakiej większości w planowaniu od dziewczyn, więc serdecznie do nich zapraszam. Mają super zestawy, słuchajcie. A właśnie, zanim jeszcze, słuchajcie, się z Wami pożegnam i będziecie oglądać spokojnie sobie planowanie, chciałam Wam powiedzieć, że dwa razy w tygodniu będą się pojawiać filmy z planowania z Classic Plannerze, obecnym tym, którym widzicie, jak i również dałam sobie takie wyzwanie, które będzie prawdopodobnie od grudnia dopiero, na to mi pozwoli czas, że będzie jeden dłuższy odcinek, sądzę, że wersja przyspieszona odcinka, planowanie w bullet journal, ale z czarnymi kartkami, słuchajcie, nie klasycznym takim białym. I żeby sobie to urozmaicić i coś, co mi się zawsze podobało, to będzie cały miesiąc będziemy planować w jednym odcinku, nie tygodniami, tylko cały miesiąc i ten miesiąc będzie się prezentował tylko i wyłącznie z naklejek ogarnięte.pl. Dlaczego? Ponieważ chcę sobie taki zrobić zeszyt z tymi naklejkami i chcę, żeby był cały wyłącznie od naklejek z dziewczyn, od dziewczyn. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie i oczywiście jakie mają serie dziewczyny, bo jak mówię, zaczynam od, podejrzewam, że od A zacznę tak alfabetycznie będę kupować po prostu naklejki całe na cały miesiąc, no to słuchajcie, będziecie mogli przy okazji sobie zobaczyć, jak to wygląda, no i jak prezentuje się to w takim zeszycie kropkowym, tak? Nie takim, jak ja Wam teraz tu przedstawiam planerze. Więc filmiki będę nagrywać raz w miesiącu z tym planerem takim bullet journal, <laughs> przepraszam, jest wieczór i mi się po prostu już zmęczenie we znaki daje. No więc słuchajcie, ja zapraszam, czyli w takim razie będą dwa filmy co tydzień oraz również taki jeden konkretny pod koniec każdego miesiąca na kolejny cały miesiąc. Więc ja Was proszę o subskrypcję, komentarze i łapki w górę, jeżeli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało. No i również zapraszam na Instagram KreoMania, tam również dużo, dużo, dużo się dzieje, słuchajcie. No dobrze, to ja dziękuję ślicznie za uwagę i do